Witam wszystkich, z tej strony SudoKamil. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego materiału, tym razem sudoku na żywo, czyli seria, w której rozwiązuję planszę sudoku klasycznego na żywo. E, moi drodzy, zgodnie z tradycją, e, po odcinku poradnika do sudoku przygotowałem planszę, w której należy skorzystać z techniki, o której była mowa właśnie w tym poprzednim odcinku poradnika. E, zajmowaliśmy się tam unikalnymi prostokątami i rozważaliśmy e, typ pierwszy e, właśnie w ramach tej całej rodziny w zasadzie technik. Jeżeli tego pora- odcinka poradnika nie, nie widziałeś, to zachęcam Cię, żebyś wpierw go obejrzył. Link do niego znajdziesz w opisie. W opisie również znajdziesz link do tej planszy, także jeżeli kojarzysz tę technikę i chciałbyś tutaj spróbować swoich sił, to zachęcam, żebyś spróbował tę planszę samodzielnie rozwiązać. Link do niej także znajdziesz w opisie. Na tej planszy powinniśmy korzystać tylko właśnie z techniki U R typ pierwszy. Innych technik raczej tu nie powinno być. Jeżeli takie będą, no to oczywiście gratuluję, jeżeli taką znajdziecie. Natomiast ja spróbuję ograniczyć się właśnie tylko do tych U R typ, typ, typu pierwszego. Starałem się znaleźć taką planszę, żeby było więcej niż jeden taki moment, gdzie trzeba z tego skorzystać. Czy udało mi się taką planszę tutaj znaleźć, to, to już zobaczymy w praktyce. Także ja restartuję swój zegar i mówię już po raz kolejny, rozwiążmy kolejne sudoku. Zaczynamy od jakichś tutaj cyfr, które już możemy na spokojnie wpisać. Dużych cyfr. No to skupmy się na jakiejś cyfrze, których jest dosyć dużo na planszy. No to chociażby dużo dwójek mamy, bo cztery dwójki mamy. No i już wiemy, gdzie jest dwójka w tym bloku, bo musi być w tym polu. I teraz w jednym z tych dwóch pól jest na pewno dwójka. Będę już pomijać pewne kom- komentarze związane z technikami góra, środek, dół, lewo, centrum, prawo, bo już myślę, że to już dosyć często się pojawiało. Także ja tutaj pewne notatki będę robić. W jednym z tych dwóch pól jest dwójka w ramach tego bloku. I w tym bloku też teraz dwójka musi być w lewej kolumnie, w jednym z tych dwóch pól. I tu też w jednym z tych dwóch. Ok, siódemka teraz jest na pewno w tym polu. I w takim razie w tym polu. I teraz w tym bloku też wiemy, gdzie jest siódemka, na górze i w prawej kolumnie. I w tym bloku w takim razie siódemka jest w lewej kolumnie. Wszystkie siódemki mamy na planszy, całkiem fajnie. Co jeszcze jest taki, takiego ciekawego? Jaki, jakaś cyferka do rozważenia. Dwie dziewiątki mówią, że w tym bloku dziewiątka jest tu na pewno.
E, ósemki, teraz dwie mówią, że ósemka w tym bloku jest w tym polu. I teraz te dwie ósemki zostawiają tylko te dwa pola dla ósemki. E, teraz w tym bloku ósemka jest w jednym z tych dwóch pól, czyli jest w wierszu dolnym już. Czyli w tym bloku ósemka jest na górze w jednym z tych dwóch pól. E, czwórka teraz w prawej kolumnie w jednym z tych dwóch pól. Co jeszcze? Jedynki teraz patrzą na ten blok fajnie i zostawiam tylko te dwa pola. Czyli jedynka już w lewej kolumnie jest zablokowana, czyli w tym bloku jedynka będzie w prawej kolumnie, czy w jednym z tych pól. A nawet więcej zobaczmy, bo analogicznie teraz dla piątka i jedynka, w ogóle na ta kolumna mnie zainteresowała, bo tej kolumnie brakuje cyfr jeden, pięć i jeden, pięć nie może być w tych polach, no bo już jest w ramach bloku, czyli tu mamy parę jeden, pięć w takim razie. To jest rzeczywiście fajny początek. E, czyli w takim razie tutaj będę musiał wpisać cyfrę trzy, cztery, bo jeszcze te brakują mi w kolumnie, no to czwórka musi być wyżej, a tu jest trójka. Oczywiście miałem na myśli duże cyfry, nie małe. Teraz czwórka w jednym z tych dwóch pól na pewno. Co dalej? Tu brakuje mi trzech cyfr w wierszu i są to cyfry jeden, pięć i sześć. Tu musi być pięć, sześć. Tu nie może być pięć ani sześć. Super, czyli tu jest jeden. Stąd mi znika nożna jedynka. A tu w takim razie muszę mieć sześć, bo nie może być pięć. Czyli tu jest pięć. Ok. Teraz szóstki. Tu musi być w jednym z tych dwóch pól szóstka w ramach bloku. W tej kolumnie brakuje mi trzech cyfr. trzy, sześć i dziewięć. dziewięć nie może być ani tu, ani tu. Czyli tu jest dziewięć na pewno do wpisania. A tu jest para trzy, sześć. Hmm, teraz, co by tu jeszcze rozważyć? Tu brakuje mi trzech cyfr w wierszu i są to cyfry jeden, osiem, dziewięć. To już może wpiszmy środkowych kandydatów. Tu nie mogę mieć ósemki, to jest tyle co wiem, bo w tych kolumnach nie mam pomocy. Niestety. Teraz piątka w ogóle musi być w tym bloku na dole, ale musi być w centralnej kolumnie, czyli tu. I tu brakuje w takim razie trzy, cztery, osiem w bloku, no to wpiszmy. Tu nie może być ósemki, bo ósemka była w jednym z tych dwóch pól w ramach bloku, a tu muszę wpisać wszystko trzy, cztery, osiem. Usuńmy już te narożne notatki. Co jeszcze takiego ciekawego jest na tej planszy?
Ok, skoro tu jest jeden, osiem, dziewięć, trójka, to w tym wierszu jeszcze brakuje mi trzy, cztery, sześć do wpisania. No to, to, to tu nie może być cztery, czy tu jest trzy, sześć, a tu muszę wpisać wszystko. No coś to wygląda, jakby miało być w przyszłości pod, właśnie pod U R, ale zobaczymy jeszcze. Bo przypomnijmy, w tym typie pierwszym trzy z czterech narożników prostokąta musi zawierać tylko właśnie dwóch kandydatów, właśnie U R kandydatów. Także to jeszcze za wcześnie, żeby tu mówić moim zdaniem o U R. Dobrze, szukamy dalej. Tu trzy, pięć, osiem, dziewięć. A, tu w ogóle brakuje nam trzech cyfr w tym bloku. dwa, sześć, osiem. Wpiszmy wszystko grzecznie. Tu nie może być osiem, czyli jest dwa, sześć. I tu nie może być dwa ani sześć. Aha, czy to jest osiem, bo nie może być dwa ani sześć. Czyli stąd mi znika osiem. Te narożne dwójki też już skasuję. Czyli tu jest para dwa, sześć w obrębie kolumny, czyli tu musiałbym wpisać, w ogóle ósemka nie może być tu, czyli w takim razie ósemka jest w tym polu w ramach tego bloku. I tu jest para do jeszcze trzy, cztery do wpisania, bo tych cyfr brakuje mi jeszcze w kolumnie. Czyli tu też jest kolejna, mamy parę, parę i trzy cyfry, to jeszcze brakuje nam kolejnej pary dwa, sześć w tym wypadku. Ok, zobaczmy, mamy już parę trzy, cztery w tym bloku i to bardzo ładnie wygląda, jakby to miało być rzeczywiście pod y, unikalny prostokąt. Zobaczmy, y, to pole ma o jednego kandydata za dużo, ale tu zobaczmy, to pole mnie interesuje. Bo tu w wierszu brakuje mi trzy, cztery i dziewięć. Tu nie może być cztery, czyli jest trzy, dziewięć, a tu trzy, cztery, dziewięć. No właśnie, niestety za wcześnie jeszcze, bo jedno pole, jedno pole tylko może zawierać dodatkowych kandydatów, także niestety, ale chyba za, nie jestem w stanie tu skorzystać jeszcze z tej techniki, ale będę to gdzieś tam mieć z tyłu głowy, że takie coś może tutaj nam pomóc w tej technice. Ale lecimy dalej. Teraz tu brakuje trzy, pięć, dziewięć w wierszu, tu nie może być pięć, jest trzy, dziewięć, tu muszę wszystko wpisać, a tu też muszę wszystko wpisać, nie fajnie. Okej, nie, to, to coś mi się zdawało. jeden, trzy, pięć, sześć w tym wierszu nie może być pięć, sześć, to jest jeden, trzy na pewno. Tu musiałem wszystko wpisać, czego nie chcę robić i tu też musiałem wszystko wpisać, czego znów nie zrobię. Za dużo wpisywania tych kandydatów. A tu jeden, dwa, sześć i dziewięć. A, nie może być dwa ani sześć, to jest jeden, dziewięć.
Tu musiałem wpisać jeden, dwa, dziewięć, nie może być sześć, a tu też nie może być dwa, czyli jest jeden, sześć, dziewięć. No nie wydaje się to jakoś bardzo pomocne. Dziewiątka w tym bloku jest jeden z tych dwóch pól na pewno. Może gdzieś tu jest unikalny prostokąt, tylko nie wpisałem jeszcze dostatecznie wielu e, kandydatów. Nie chciałbym całej planszy wypełniać kandydatami, ale w ostateczności tak zrobimy. Niestety nie mogę tu skorzystać z tej techniki, a szkoda. A tu jeden, cztery, pięć, osiem, dziewięć. osiem, dziewięć tu nie może, czyli tu jest jeden, cztery, pięć. Nie mogę tylko, że tu ósemki, to za mało. jeden, trzy, pięć, sześć, dziewięć. Za dużo. A nie, sześć, dziewięć odpatrzcie, tu jest jeden, trzy, pięć. O! A to ciekawostka. Ha! Ciekawe. Zobaczmy, że mamy, o ile dobrze tutaj wpisałem kandydatów, a wydaje mi się, że jest ok. Tu była w ramach trójki trzy, pięć, dziewięć, tu sześć, dziewięć nie może być w kolumnie, a tu po prostu nie mogło być dwa ani sześć. Tak, mamy czwórkę w ramach bloku. jeden, trzy, pięć, dziewięć. Czterech kandydatów zablokowanych do czterech pól, a zatem w tych pozostałych polach mus-, nie mo-, ci kandydaci się nie mogą pojawić. Czyli tu będzie tru-, czwór, trójka, jak jeszcze mi brakuje cyfr? dwa, cztery, osiem brakuje. Czyli tu nie może być ani jeden, ani dziewięć, bo są w ramach tej trójki. Czyli tu jest dwa w takim razie. Stąd mi znika dwa. Teraz tu w takim razie jest para cztery, osiem, bo tych mi brakuje jeszcze w, w bloku. To już usuńmy ten kolor. No ciekawa dosyć obserwacja. No w tych planszach czasem właśnie to też trzeba uważać, wpatrywać takich czwórek nawet. Tu w takim razie nie może być dwa, więc jest sześć, tu jest dwa, tu mi znika sześć. Okej, super. Wreszcie coś udało się znaleźć konkretnego. Znowu cztery, osiem para. Niby ładnie to wygląda, ale nie wydaje mi się, że na, na tej parze powstał nasz unikalny prostokąt. Także szukamy dalej. Wreszcie jakiś początek.
Teraz tak, tu nie może, tutaj brakuje mi, ojej, jeden, trzy, cztery, osiem, dziewięć. Tu nie może być osiem, a dziewięć. Tu jest jeden, trzy, cztery. Hmm. Tu jest para cztery, osiem w ramach wiersza. Czyli w tych pozostałych polach musi być jeden, trzy, pięć, sześć. Totalnie nie widzę, żeby miało to pomóc. A, kolejna czwórka okryta. <laughs> Panie. jeden, trzy, cztery, pięć, tym razem w ramach wiersza, a zatem w tych polach muszą pozostali kandydaci brakujący, czyli w przypadku dwa, sześć. W tym przypadku musi tu być. I jeszcze wreszcie mamy nasz pierwszy unikalny prostokąt. Mamy chyba. Mamy trzy pola zawierające tylko tych kandydatów dwa, sześć, a tu, no tu wszystko wpiszmy, co jest możliwe. Patrzmy na blok jeden, dwa, trzy, pięć, sześć. O, to muszę wszystko wpisać chyba. Na moje oko. Tak sądzę. E, czyli e, mamy tutaj wreszcie ten prostokąt. Zwróćmy uwagę, że narożniki leżą w dwóch różnych wierszach, w dwóch różnych kolumnach i dwóch różnych blokach. Tak. Super. E, I w takim razie na mocy typu pierwszego, ponieważ trzy z czterech narożników zawierają tylko U R kandydatów dwa, sześć, to w takim razie tu nie mogę ich mieć, no bo gdybym miał tutaj, gdybym usunął wszystkich pozostałych kandydatów, to mam zakazaną konfigurację, bo wtedy plansza sudoku miałaby więcej niż jedno rozwiązanie. Czyli tu stąd usuwam kandydatów dwa i sześć. I co jest, co jest ważne, to usuwam też tą narożną dwójkę. Ona też jest fałszywa, bo usunąłem jako środkowego kandydata, to jako narożną też ją muszę usunąć, bo tam dwójki być nie może. Czyli w takim razie, ponieważ jedna narożna dwójka mi zniknęła, to druga musi być prawdziwa. Czyli tu jest dwa. I to mi pozwoli wypełnić już te trzy pola. Super. Także mamy pierwszy moment, w którym wykorzystaliśmy technikę U R typ pierwszy. Czy to jest ostatni moment, gdzie z tego skorzystamy? Nie wiem. Zobaczymy, co jeszcze ta, ta plansza przed nami ukrywa. Także ta sytuacja już została przez nas rozwiązana. I szukamy dalej. Tu też jeden, pięć, jeden, cztery, pięć. Tutaj co, co może być? Nie może być osiem, a w kolumnie brakuje mi, o pani, jeden, cztery, pięć, dziewięć jeszcze. Czyli niestety to nie jest moim zdaniem U R, dlatego, bo typ pierwszy, no bo trzy pola muszą zawierać tych samych kandydatów, a my mamy tylko dwa, dwa takie. Więc ta konfiguracja nie jest pod typ pierwszy niestety. Jest to y, sytuacja pod unikalny prostokąt, ale nie typ pierwszy. A tylko ten typ rozważaliśmy w poprzednim odcinku e, poradnika.
Że tu jeszcze coś się musi ukrywać. Pytanie tylko gdzie? Hmm. Bardziej boli mnie to, że to, to trzy cztery, nie, że tutaj brakuje mi jedne, jednej eliminacji, żebym mógł coś tutaj zrobić. To jest naprawdę przykre. Naprawdę. Tu nie mogę z tego skorzystać. No. Hmm. jeden, trzy, pięć, sześć brakuje. O, dobrze, wpiszę, chociaż tak to mi się nie podoba. Też jeden, trzy, pięć, sześć musiałem wpisać. Dziewiątki tylko nie może być w kolumnie już. Ale to dalej. Dalej nie pomaga. Hmm. Być może jakiś kandydat jeden jest zbędny i blokuje mi przed zastosowaniem tej techniki. Jeżeli tak jest, no to nie będzie to dosyć, nie będzie to przyjemne uczucie. Ale tak się może zdarzyć. Tu też jest para trzy, cztery, tu nie. Nie, to nie przejdzie. jeden, pięć, no tu musiałbym coś wykazać, że coś jest nieprawidłowego. Może jakaś ukryta znowu jest trójka, czwórka, tak się może e, zdarzyć. Hmm. jeden, trzy, pięć, sześć. O, o, chyba, chyba już widzę coś, moi drodzy. W ogóle gdzie jest piątka w tym bloku? Ona jest w jednym z tych dwóch pól na pewno, bo nie ma jej nigdzie jako kandydata. Czyli to oznacza, że teraz w tym bloku piątka jest też w jednym z tych dwóch pól. Czyli w szczególności w tym polu nie mogę mieć piątki. No to gdzie ta piątka jest w wierszu? Ani tu, ani tu, ani tu, czyli piątka jest tu. I tu mi kasuje to piątki. Tu też nie ma piątki. Czyli piątka w ogóle w wierszu jest tu. Tu nie ma piątek, piątki nie ma.
No i pytanie, czy to już jest rzeczywiście ten moment, w którym będę mógł skorzystać z tej techniki. Tu w takim razie jest jeden, trzy, sześć do wpisania w wierszu. Jeszcze nie. Hm. Ok, w tej kolumnie brakuje jeden, trzy, cztery, sześć, dziewięć. Nie może być cztery na dziewięć, czyli tu jest jeden, trzy, sześć na pewno. I to też w sumie jest jeden, trzy, sześć, bo skoro mam... A nie, to... E, gdzie jest piątka w tym bloku? I ona jest w tym polu. Nie ma nigdzie, nigdzie miejsca dla piątki. To na pewno można stwierdzić. Że piątki mi trochę pomogły. Jakoś bardzo, ale pomogły. Ale wciąż ja nie widzę tego ewentualnie drugiego prostokąta unikalnego. No innych, tutaj podkreślam, innych technik nie przewidywałem w ramach tej planszy. Tu jest cztery osiem, przeszkadza. Może jakaś ukryta znowu trójka tu gdzieś jest. Tu. jeden, trzy, sześć, dziewięć musiałbym tu wpisać. No to wpiszmy. jeden, trzy, sześć, dziewięć. jeden, trzy, sześć, dziewięć. Da, posuwajmy już te narożne kandydatów, bo oni moim zdaniem przeszkadzają bardziej. No i poszukajmy czegoś, czego z jakiegoś powodu jeszcze nie widzę. A, gdzie jest szóstka w tej kolumnie? Oczywiście. Tu nie ma, tu jej nie będzie. Na mocy U R-a tam usuwałem szóstkę. I tu nie ma szóstki. Szóstka w kolumnie jest tu. Dobrze, w tej kolumnie. Czyli stąd usuwam sześć. No i chyba moja tutaj hipoteza się sprawdziła. Po poprzedniej, no, z początku rozwiązałem, że na tej parze tak zbudujemy unikalny prostokąt. Jest to typ pierwszy. Mamy, no te narożniki są w dwóch różnych wierszach, w dwóch różnych kolumnach i dwóch różnych blokach. Czyli mamy unikalny, sytuację pod unikalny prostokąt. Trzy z pól zawierają tylko tych kandydatów w ramach tej pary, trzy, cztery i ten zawiera dodatkowo kandydata dziewięć. No i na mocy typu pierwszego z tego pola możemy usunąć kandydatów trzy i cztery, bo inaczej sudoku miałoby więcej niż jedno rozwiązanie. I tu już mogę wpisać na spokojnie dziewięć. I ja coś czuję, że w tym momencie nam plansza się e, zakończy. Znaczy rozwiąże się po prostu sama. Znaczy mamy w drugie miejsce skorzystaliśmy z U R, z U R typ pierwszy.
I teraz bardzo możliwe, że cała plansza po prostu już automatycznie nam się rozwiąże, pod warunkiem, że będę <laughs> pewne, pewne rzeczy będę po prostu już tutaj uzupełniać dosyć zgrabnie. Z tym też czasem może być problem. Dobra, także pousuwałem już tych kandydatów, którzy tutaj mi są zbędni. Trójka tu daje mi sześć, jeden, sześć i trzy. No i wreszcie końcówka. Teraz tutaj jest jeden, sześć, osiem, dziewięć, jeden. dziewięć bloków jest tu. osiem jest cztery, osiem, trzy. No i moi drodzy, w ten sposób udało nam się tę planszę zakończyć. dwadzieścia jeden minut. No całkiem długo. Wydawało mi się troszkę może szybciej uda mi się tych prostokątów znaleźć. No ale właśnie trzeba zwracać uwagę właśnie na to, że dany kandydat jest czasem zablokowany do jednego z dwóch pól i po prostu patrzę na te wiersze, kolumny, czasem tam trójki lub czwórki mogą być gdzieś ukryte. E, mam nadzieję, że udało Wam się tę planszę rozwiązać i mam nadzieję, że również udało Wam się skorzystać właśnie z tych, z tych unikalnych prostokątów. E, tymczasem zachęcam Cię do oceny tego materiału, do komentowania i jeśli chciałbyś się na bieżąco z tym kanałem, to oczywiście zachęcam do jego subskrypcji. Tymczasem powoli się z wami żegnam, życzę powodzenia w dalszym tutaj opanowaniu, trenowaniu techniki U R typ pierwszy. Wszystkiego dobrego i mówię do usłyszenia w kolejnym materiale poświęconym Sudoku. Pozdrawiam.